Cześć, witajcie, z tej strony Kamil i witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. I tak. Pamiętacie ten świat? Się całkowicie zmienił. Jakby co, to dopiero wszedłem na ten świat, bo dzisiaj grałem, ale teraz właśnie zrobiłem sobie taką krótką przerwę i postanowiłem to nagrać. Stworzyłem tutaj bardzo dużo rzeczy, nawet do Netheru nie wszedłem na nagrywaniu. Poza nagrywaniem <laughs> zrobiłem mnóstwo rzeczy tutaj. W powodziarce, jak widzicie, no to już jest całkiem sporo villagerów, bo ogarnąłem ten cały problem i tak dalej. Tutaj są stacje robocze i łóżka, już tyle wypuszczonych stamtąd villagerów. Więc tak. W ogóle to się prześpię najpierw, bo noc się zbliża. I tego świata bardzo dawno nie nagrywałem. W ogóle to zdobyłem takie itemy. Ten hełmik to w sumie za chwilę będę musiał zrobić nowy. Złoty zrobiłem, bo w netherze byłem. Takie itemki właśnie. Tutaj ta motyka to już tam zostawiłem taką, jaka jest. Ten łuk to ja już na nagrywaniu zdobyłem, bo go kupiłem od villagera. Tutaj taką łopatę sobie zenchantowałem. Tutaj to. To ja nie wiem nawet po co to mam. Po prostu sobie tak zenchantowałem, bo to zrobiłem sobie kamienny kilof, bo mi nie chciał wziąć, bo mi nie siadł wtedy fajny kilof, ale jak był Unbreaking 3, no to już wziąłem, bo przedtem to nawet nie <laughs> pamiętam, co było. No i siadło do tego Fortune 2, mógł jeszcze jakiś efficiency siąść, ale jak nie siadło, to nie siadło. Taka siekierka. No i taki mieczyk. Z tego mieczyka to jestem naprawdę zadowolony. Mam już ten mieczyk w sumie trochę czasu. No już trochę go mam jednak. On jest no już prawie od samego początku. Czemu mi znowu spacja nie zadziałała? Co jest? On już jest w sumie tutaj ze mną prawie od samego początku, bo to jest pierwsza rzecz, którą w sumie zenchantowałem tutaj. O. To jest pierwsza rzecz, którą tutaj zenchantowałem. Właśnie ten miecz. Tutaj w ogóle widziałem czarnego koteła gdzieś podczas budowy tego mob grindera.
I chyba powoli czas gdzieś wyruszyć na wyprawę. Wciąż tam jaskini szukałem, w tamtą stronę gdzieś tak mniej więcej. A teraz na odcinku już ruszę bardziej tu. Widzę tutaj już od razu jakąś jaskinię. Jednej pamiętam, że jaskini, jedną z tych jaskiń tam obok mojego domu, tam zostawiłem właśnie na nagrywanie. Tutaj takie najczęściej prowadzą do dużych kanionów, ale duży kanion to ja sobie zostawię na taki bardzo długi odcinek, bo być może to nawet sobie rozbiję na dwa albo trzy odcinki. O, ale tutaj to jak najbardziej mogę zejść. Mam nadzieję, że mi ten koń nigdzie nie odbiegnie za daleko. I z tego, co zauważyłem podczas no już jednak całkiem <laughs> długiego tutaj grania. Gdzie on jest? O, no właśnie, no bo o nim jest mowa. To on, właśnie ten tutaj koń jest nie szybszy, ale taki bardziej skoczny. I on ma dużo serc. Nawet mi się on taki podoba. Ja lubię takie brązowe właśnie. W sumie to wam pokażę, jak on wygląda bez zbrojki. Proszę bardzo, taki brązowy z białymi skarpetkami i taką białą plamką na przodzie głowy. Mi się takie właśnie podobają i dlatego takiego oswoiłem. Tym bardziej, że on ma bardzo dużo właśnie HP. 14 serc ma, więc to jest na pewno bardzo dużo. Jak na konia, no to oczywiście niektóre konie, maksymalna ilość serc dla konia, no to to jest 22 serca. Ja miałem maksymalną ilość serc, którą spotkałem na jakimś takim całym szarym koniu. To była 21 serc tam chyba. Więc to jest na pewno bardzo dużo, bo no to właśnie trzeba tak iść albo w ładność konia, albo w szybkość, albo w skoczność, albo w wytrzymałość. Ja tutaj poszłem w ładność, w skoczność i wytrzymałość. Tak w sumie trochę też tę wytrzymałość. Jak ja zobaczyłem po prostu tego konia, to ja patrzę, no bo właśnie patrzyłem na ładność, żeby on był ładny. Ale jeszcze jak on jest ten, jak on ma dużo, w miarę dużo HP i jeszcze na dodatek jest skoczny, no to ja oczywiście tym nie pogardzę, no. O, o. Ten kilof już mi się za chwilę skończy. Dobra. O, no właśnie.
<laughs> Nie mogę się stąd wydostać, co jest? Panie koniku. Ja cię tu do tej dziury wpakuję. Chodź tutaj. No i nigdzie się stąd nie ruszaj. O nie. Aha, ja tutaj już byłem. No. Ja nawet zapomniałem, że ja tutaj byłem tej. Ja tutaj chyba byłem na samych początkach w takim razie. No, bo już, dobra, pamiętam już. Ja tutaj byłem na samysieńkich początkach i pamiętam, że ja tutaj miałem chyba 4 takie sytuacje, w których prawie zginąłem. Bo tutaj było od groma szkieletów. Więc no. Cyk. Oczywiście wyskakujemy i lecimy gdzieś indziej. Oj. Uuu. Nie, ja tutaj nie wejdę tym koniem. Ale tutaj to już jest tak koniec, ślepy zaułek. Więc, o nie. Dobrze, że to mój koń nie traci HP, tylko ja. Dobra. O, tutaj jest w ogóle śmieszny biom. Czemu ja go wcześniej nie widziałem? No w sumie, no tam zwiedzałem, w tamtą <laughs> stronę, no to coś dziwić, że ja tutaj tego nie widziałem. Ale ja właśnie z tych stron, w które teraz idę, przyszłem do tej wioski. Tam właśnie jest spawn. Więc to jest na pewno ciekawe. O nie, ja nie chcę utopić w sypkim śniegu tego konia. Tylko jestem w stanie w ogóle utopić konia w sypkim śniegu? Nie. Z tego co widzę, to nie. Więc jest na pewno dobrze. O nie, serio. Muszę podładować komputer, no to cyk. No. I lecimy dalej. Nie wiem szczerze, co jeszcze porobić. Tutaj widziałem, ale węgla to ja już mam dosyć. Żelazo by się przydało, bo nie ukrywam, już mi się powoli kończą zapasy żelaza. A diamentów to już tym bardziej, ale tak jak mówię, tamtą kopalnię sobie właśnie zostawię na taki długi odcinek albo nawet na 2 odcinki. Zależy, ile mi zajmie to eksplorowanie tego. O, takie też, takie właśnie o, idą do bardzo dużych jaskiń. Wiem, bo już się przekonałem, bo długim czasie grania w Minecrafta.
Tutaj tego świata nie nagrywałem, bo uznałem, że to... No bo ja tutaj prawie wszystko, co ostatnio robiłem, to kopałem. Kopałem i jeszcze raz kopałem. Dopiero dzisiaj i wczoraj wybudowałem to wszystko, co tam mam. Oczywiście dom miałem, ale enchant, portal do netheru, bo podziarkę też miałem. I tą budkę taką jedną, taką brzydką bardzo. Poprzednie odcinki to tam chyba dwa albo trzy nagrałem, ale wrzuciłem chyba dwa albo nawet tylko jeden, z tego co pamiętam. Na pewno ten pierwszy wrzuciłem z tego świata, tego co się tam zrespiłem i tutaj właśnie przyszedłem do tej wioski. Więc no. O, właśnie o tej norze mówiłem, którą zostawiłem właśnie na odcinek. Więc tu właśnie dzisiaj pójdziemy jeszcze. Ten odcinek to w sumie taki krótki planuję zrobić. Ile mam już minut? 10. Dobra, za chwilę będę kończył w sumie. To może sobie zostawię w sumie na następny odcinek, bo ja to chcę jeszcze dzisiaj wrzucić w tym dniu, w którym to nagrywam ten tutaj film właśnie. Nagrywam to o godzinie 20, więc ciekawe, o której godzinie. Możecie napisać w sumie w komentarzach, czemu tutaj nic nie leci, tych mobów. Możecie napisać w komentarzach w sumie, o której godzinie to oglądacie. I ewentualnie też którego dnia. Bo raczej dzisiaj to tego już nikt nie będzie oglądał, ale jutro to już jak najbardziej. By się przydało żelazo, tak? Bardzo ciekawe. Nie wiem, czy wiecie, taka ciekawostka, możecie w sumie napisać też w komentarzach, czy chcecie serię z ciekawostek o Minecraft na tym kanale. Jak się ma looting, to straszny niefart, ale looting, bo jak wiecie, no to z golemów nie może wypaść, pomimo nie wiadomo jakiego lootingu, więcej jak 5, a mniej jak 3. Ale looting sprawia to, że macie większą szansę na wydobycie nie tylko 3, ale 4, a nawet 5 sztabek żelaza. I dlatego jak macie, nie wiem, looting 1000 na mieczu i wam wypadną 3 sztabki, to już możecie wiedzieć, że to jest straszny niefart, że to jest strasznie rzadkie.
Więc no. Mam dzień który? 38. No, bardzo szybko się z tym wszystkim uwinąłem. Co tutaj mam? Z tego co pamiętam, nagrywanie ostatnio zakończyłem na 13? 12 odcinku, 12 dniu. A teraz właśnie powracam z dniem właśnie 38. Teraz właśnie jak się prześpię, no to już będzie 39 dzień. Na tym tutaj to jeszcze możecie napisać w sumie w komentarzach, czy chcecie, żebym poszedł do kopalni w następnych odcinkach, czy wolicie, żebym zbierał wciąż drewno, tak jak w ostatnich odcinkach, czy robił sobie mending i tak dalej na villagerach, czy co mogę robić. Piszcie w komentarzach, czy muszę się zająć w sumie farmami automatycznymi, bo też to by się przydało, nie ukrywam. Piszcie w komentarzach, no a co no. Ja już się z wami żegnam. Na razie, pa i cześć.